E, a więc witam tutaj znowu. Chcę dzisiaj porozmawiać o całej sytuacji z youtuberem Radatuj i o jego akcjach. Po pierwsze chcę porozmawiać o początku jego akcji. Więc zaczął od tego, że był normalnym widzem moich live'ów, jednak wtedy też dodał film o nazwie Daniel Nothere lubi gów i chyba wiemy, dlaczego to mówię, ale w samym filmie były przekleństwa i pokazywał mnie jako swoją pacynkę. Po prostu wam pokażę ten film ze starego filmu mojego. Powiedz imię, mówiłeś, że masz imię na K, jesteś Kamil? Co ty pierd? Zakaz kopert, jeśli napiszesz o kopertce, to rozwalę ją. No koperta zaraz dostanie mutę. Jem gów. Ja kocham Skibidi Toilet. Geometry dach. I oczywiście cały swój kanał zawalił filmami ze mną jako pacynkę i jedyne dowody to te dwa zdjęcia. Miałem kiedyś nagranie tych filmów, jednak tamten film straciłem i jest zatracone na zawsze, a więc o tej części. Po dwóch godzinach znalazłem ten filmik, jednak nie pokażę go tutaj, tylko udostępnię jako osobny film w opisie, więc nie musicie, ale możecie zobaczyć. Więc jedyny sposób na twarde dowody to jeśli Radatuj udostępni te filmy, które usunął. Jeszcze trochę później w styczniu chciał się obronić od dramy, dodając dwa filmy, gdzie mówi, że podobno kłamie, po prostu wam pokażę.
Daniel oszukuje widzów, bo w trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego miał być film z Rakuje, ale tego to dziś nie ma.
I nie chce mi się mówić to jeszcze raz, więc pokażę po prostu klip ze starszego filmu. A więc są dwie rzeczy, którymi udowodnię, że to on kłamie. Po pierwsze, nigdy nie napisałem, że specyficznie zareaguję, ponieważ napisałem, co myślicie o tym trzydziesta część legendarnego Alana Beckera trzeciego grudnia powinno być. Jeżeli macie mózg, to wiecie, że nie napisałem tam, że będzie reakcja, i też po drugie to było rok temu i to nikogo nie obchodzi coś, co było rok temu, chociaż że nie miało być reakcji. Tak zakończę jego początki i jego bardziej ciekawe rzeczy. Dzień po tym, jak dodałem mój film na niego, czyli dwudziestego drugiego stycznia, zaczął swoją akcję ucieczki, jak ja to lubię nazywać, jednak w akcji ucieczki chodzi o to, że próbuje ukryć swe kanały, żeby każdy myślał, że już po dramie, i do dzisiaj próbuje uciec, nawet jeśli częściowo się poddał. Jedyny dowód na to, że właśnie tamtego dnia to zaczął, to moje ogłoszenie na moim serwerze Discord. Tutaj macie zdjęcie. Jeszcze w lutym chciał, żeby był angielskim kanałem, bo oczywiście wyświetlenia, ale potem jeszcze zmienił swój kanał na po prostu Niemcy i tyle. Swój drugi kanał zmienił na coś innego, a potem z powrotem na Radatuja, a trzeci kanał stworzył jako kanał o Skibidi Toilet, a potem zmienił na to. Też znalazłem kilka komentarzy, więc najbardziej ciekawe przeczytam, a resztę zostawię, żebyście sami przeczytali, co to w ogóle za imię napisało, i właśnie powstała drama Fryderyk Gate.
Co to w ogóle za imię napisało jesteś zamieszany w wojnę światową Warnothere, co to w ogóle znaczy? Okazało się, że usunął ten film, ale miło wam ten film wytłumaczę. W filmie był on jako kontrybol na zielonym ekranie ze stołem i takimi rzeczami. I były dwie ciekawe rzeczy. Po pierwsze ikona Geometry Dash była przyczepiona na ścianie z wybitymi choćby oczami, a drugie to napis czy Pytor wróci, i nie wiem co to ma znaczyć, ale coś na pewno. Tydzień po moim pierwszym filmie, czyli dwudziestego ósmego stycznia, stworzył konto na Discordzie i teraz przeczytam kilka wiadomości. Po pierwsze kilka razy pisał mi o osiemnaście plus rzeczach, co ee, mam traumę, tylko powiem tyle iks de de de. Tutaj dam trochę kontekstu. Radatuj próbował powiedzieć, że jest moim najlepszym przyjacielem, ponieważ myślałem, że jest jedną z trzech osób, Bonnie Stolas, Kamil z mojej klasy i mój najlepszy przyjaciel Sebastian. Resztę zdjęć z dwudziestego ósmego stycznia dodam i zdjęcia z dwudziestego pierwszego lutego, ponieważ stworzył drugie konto pod koniec stycznia. A więc z tyloma dowodami na Radatuja chcę moje opinie dać o tym, kim on jest, ponieważ mogę po prostu wiedzieć kto to i jak coś to nie mówię, że to ta osoba na sto procent, ale mam dużo dowodów i myślę, że to jest Bonnie Stolas, tak. Opowiem wam całą historię, dlaczego bym myślał, że to Bonnie Stolas, a więc w nowym roku szkolnym robił kilka niemiłych rzeczy, o których nie będę mówił tu, ale po prostu nie możecie wiedzieć, że nie chcecie, żeby wasz kolega tak robił, ale nieważne. W grudniu mu powiedziałem, że nie chcę się z nim przyjaźnić, więc powiedziałem i mój inny kolega ostatnio powiedział, że po tym co mu powiedziałem coś planował, wtedy. I w tym samym miesiącu w święta Bożego Narodzenia, tak na serio to dodał ten film trzeciego stycznia, dostałem taką wiadomość na grupie klasowej. I takie. Po prostu był chaos, a kiedy napisałem o tym chłopie, Bonnie mi takie teksty napisał. Ciekawe dlaczego. Bonnie też próbował inne taktyki trochę manipulacyjne, żebym nie myślał, że to on jest Radatujem. Na przykład kiedy mu powiedziałem, że myślę, że on jest Radatujem, to zaczął mi mówić głupie rzeczy jak Radatuj jest kosmitą i więcej takich głupich rzeczy, też bardzo o podobne zachowanie. Lubi Skibidi Toilet, obydwoje ciekawią się Niemcami, bardzo, i więcej rzeczy, które nie będę wymieniać. Jezu, w końcu to skończyłem. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Ten film dla mnie wiele znaczy. Ja idę się przespać, poza mało ostatnio śpię, papa.